Nazywam się Litka.
Ile masz lat?
21.
Skąd jesteś?
Z Warszawy.
Dlaczego tu przyjechałaś? Dlaczego tu jesteś?
Przyjechałam do Jarocina, ponieważ bardzo pragnęłam przyjechać na ten festiwal. Dużo o nim słyszałam, chciałam posłuchać dobrej muzyki. Chciałam przeżywać muzykę razem z innymi ludźmi, chociaż to zupełnie nie wyszło.
Na Krzysztofa z Olsztyna czekają dziewczyny, hasło Kraków 348, przed studiem przez 10 minut. Jasiu Adamski z Raciborza proszony jest o zgłoszenie się pod studio. Czeka na niego Henio. Powtarzam, Jasiu Adamski z Raciborza proszony jest o zgłoszenie się pod studio. Czeka na niego Henio. Na Achillesia, Wojtka i Kaczora czeka Harry przez 15 minut pod radiowęzłem.
Do Jarocina przyjechało wiele tysięcy ludzi. Ludzi podzielonych na grupy. Jest dużo uczestników zwykłych ludzi, dużo popersów, punków, skinów, faszystów, gitów. I ludzie ci na terenie obozowiska zachowują się raczej przyjaźnie, razem ze sobą rozmawiają.
Co sądzą o tobie ludzie, jak patrzą na ciebie, jak przechodzisz ulicą?
A nie wiem, nie dowiadywałem się, co sądzą.
Dzieci płaczą od razu.
No.
A pokazują cię palcami?
A u nas takie miasto Żyrardów, że tam mało jest punków, to przyglądają się.
Właśnie rejestracja śpiewa, że idzie wariat ulicą, wytykany palcami, dziwne ma spodnie, dziwne ma włosy, śmieszy to ogromnie szare roboty. Śmieją się ludzie nie wiadomo z czego. To wszystko za to, że my jesteśmy takimi ludźmi, że nie wyglądamy jak wszyscy inni. Za to, że mamy nity, że mamy na przykład te znaczki, za to, że mamy spodnie w rurki, że mamy włosy postawione, że mamy włosy w różnych kolorach.
Polityka nas nie interesuje.
Nie interesuje.
No to jest nie nasza sprawa. Po prostu chcielibyśmy, żeby była po prostu tolerancja.
Po głębszym poznaniu ludzie dzielą się swoimi problemami, tym, co jest złego w szkole, co jest w domu, jakieś wszystkie konflikty z otoczeniem. I taką grupą, którą lepiej poznałam, w którą weszłam, są właśnie punkowie. Jest to grupa, której ludzie się boją. Po głębszym poznaniu, wejściu, pobyciu z nim przez 2 tygodnie, okazuje się, że są to ludzie bardzo życzliwi, bardzo mili, którzy potrafią się dzielić jedzeniem, papierosami, dosłownie wszystkim, co mają w danej chwili. Tak samo potrafią bronić, jeśli uważają, że zachodzi jakaś potrzeba tego.
To, co działo się wczoraj na koncercie, to było to, co właśnie nazywa się punkiem. To była nasza muzyka, odbieramy to i pokazujemy po prostu to co czujemy. A to przecież wcale nie jest agresja.
Polska muzyka punk rockowa cechuje się tym, że to jest muzyka anarchistyczna.
Głównym takim przewodnim hasłem punków jest przecież no future, czyli bez przyszłości.
Żyjemy z dnia na dzień, nie przejmujemy się tym, co będzie jutro. Mnie to nie obchodzi, czy jutro będzie wesoły dzień, czy wspaniały. Ważne, że teraz mi jest dobrze, że w tej chwili jestem zadowolony, jestem najedzony, no i jestem ubrany.
Zadowolony.
A to nieważne, czy ja będę kiedyś inżynierem, czy tam jeszcze jakimś lekarzem. Ważne, że teraz mi jest dobrze.
Nie wiesz sam, czego chcesz, po co jeszcze ruszasz się, to co zrobisz będzie źle, po co jeszcze starasz się. Możesz wszystko chyba wiesz, być człowiekiem, szmatą też, bohaterem pierwszych stron, aż nadejdzie dumny zgon. Mówią mi, że jestem szmata, czuję się jak psychopata, czuję się oszukany, jestem kurwa załamany. To są takie teksty.
Muzyka ta, choć wydaje się agresywna, jest i może zbyt prosta, jest jednak bardzo fajna. Można ją czuć i jeśli się jest głębiej, to naprawdę się to przeżywa z ogromną radością.
Panie Jacek, przyjdzie tam sympatyczny dżentelmen do ciebie, jak będzie Edek, to możesz go spokojnie wpuścić tam.
Poza tym słowa są bardzo ważne i są mądre. Mówią o wolności, o sprawiedliwości,
Ma głęboką wodę. Dobra?
przeciwko wojnie. Są to słowa mocne, ale dobre, bardzo prawdziwe, które może rażą innych ucho, ale w głębi serca prawie każdy z nas właśnie o tym myśli. Właśnie tak czuje.
Mała wojna wielkich światów, wielka wojna małych mocarstw, nuklearna trwa zabawa na dwóch końcach tego globu. Tak jak w matni reszta świata na zabawę patrzy z boku. Kto ulegnie, kto zwycięży. Regulamin już nieważny. Ha!
Mnie cieszy każdy koncert. Na przykład ja potrafię poświęcić 3 dni, jechać 1000 kilometrów, żeby obejrzeć swoją grupę na jakimś przeglądzie, chociaż zagrają te 40 minut. Żyję tą muzyką po prostu.
Czuję ten punk, bo czasami siedzę w domu i chciałbym, żeby ktoś do mnie przyszedł, chciałbym, żeby ktoś mnie odwiedził, ale nikt nie przychodzi, nikogo nie ma. To wtedy włączam sobie magnetofon, słucham punk rocka i nie czuję się po prostu samotny. I wiem, że są ludzie gdzieś tam jeszcze, którzy czują to samo co ja, więc jadę na koncerty, spotykam takich samych ludzi, robimy zadymę na koncercie, tam ktoś dostanie w nos, ale to jest nieważne, bo on nie dostanie w nos specjalnie, on dostanie w nos niechcący. I później się żegnamy, spotykamy się na następnym koncercie, już jesteśmy kumplami. Tak jakbyśmy się znali już nie wiadomo ile.
Najbardziej przeżyłam koncert grupy Dezerter. Była to muzyka, którą czułam, w którą właśnie weszłam tutaj na festiwalu w Jarocinie i przyłączyłam się do tańca punków. Byłam bardzo radosna i szczęśliwa, że właśnie wciągnięto mnie do tego tańca, bo było to coś pięknego, coś, co przeżywa się przynajmniej w moim życiu, uważam, że jeden, jedyny raz. I to, że mnie popychano, że mnie stukano, wcale mi nie przeszkadzało, nie mam żadnych siniaków, nic mnie nie boli, bo było fajnie, nikt mi krzywdy nie zrobił, nawet ochraniano mnie. Ci ludzie nawet robią własny kordon, żeby innym krzywdy nie zrobić. Choć wygląda na to, że może są agresywni w stosunku do innych uczestników. Jest to na pewno nieprawda.
Jarocin miesiąc temu miał oberwanie chmury. Była gorsza sytuacja. A dzisiaj spadł drobny deszcz potrzebny dla rolnictwa. Ale ja rozumiem, że to się nie godzi z waszym ubiorem.
Naczelniku, ale pan już tonie, przepraszam bardzo.
Tak, ale że ja utonę, wy jesteście na bosaka, nie ma problemu. Ja mam pytanie tu do zebranych młodych tutaj miłośników muzyki rockowej. Jak oceniacie przygotowania serc? Bardzo dobre, tak? To chyba jest największa dla nas przyjemność. Naprawdę dla nas największa przyjemność, bo jest tutaj wiele ludzi zaangażowanych. Tak, oglądam koncerty i stwierdzam, że muzyka młodzieżowa, rockowa to jest nie tylko dla młodych ludzi. Ona jest dla ludzi, którzy rozumieją świat trochę inaczej jak przeciętny obywatel.
No, można i to powiedzieć obóz. W zasadzie jest to takie pole zamknięte, że nie można wejść swobodnie, wyjść swobodnie. Trzeba się, już późna godzina, trzeba się tłumaczyć, gdzie człowiek idzie. Nie ma tej wolności, nie ma tej swobody poruszania się. No wprowadzili tam te stoiska z kupnem, no ale to nie to, no. No na miejscu się można zaopatrzyć, ale już takiej wolnej poruszania się nie ma, nie?
Na terenie obozu daje się odczuć pewną nienawiść, niechęć do nich. Przy bramie są kontrolowani, muszą podnosić ręce do góry, tak jakby byli zupełnie w obozie, tak jakby byli wydzieleni. Jest to okropne, bo ludzie ci są taką samą młodzieżą, jak i pozostali uczestnicy, a jednocześnie robi im się naloty nocne, rewiduje się, bije się często i czują oni niechęć do ludzi, więc trudno się im dziwić, że się dzielą, że stanowią pewną grupę.
Każdy człowiek jest w pewnym sensie punkiem, ale stara się to w sobie po prostu stłumić. Sztucznie, nie sztucznie. Bo my nie gramy, po prostu bierzemy wszystko na żywioł. Jesteśmy tacy w tej chwili, to jest fajnie. Każdy właśnie związał się z punkiem dlatego, że ma jakieś problemy. Ma właśnie coś, co go nurtuje, coś, co jest u niego w sercu na dnie.
W zasadzie jesteśmy pesymistami, wiemy, że zginiemy, że to się kiedyś skończy, ale nie mówimy tego głośno.
To, co się dzieje z dnia na dzień, jest najfajniejsze i najmilsze. To się jakoś tak przeżywa, to, co się jakoś planuje czy układa, to przeważnie już nie jest takie. Większość i młodzieży, i ludzie starsi nie żyją, a wegetują. Jest to straszne życie, dlatego że nie mają żadnych rozrywek. Jedyne, co ich łączy, to jest praca, telewizja. Jest to takie bardzo smutne i często ci ludzie są rozczarowani, właściwie nie wiedzą, po co żyją. I nikt nas tego nie nauczył, jak żyć naprawdę.
Kiedy będę starą kobietą i nie zostanie mi nic oprócz wspomnień, wszystkie chwile życia stracone powrócą raz jeszcze do mnie. Kiedy będę starą kobietą, czasem będę słowika słuchała, o straconej wolności pomyślę, o mężczyznach, których kiedyś kochałam. Mam jeszcze wina łyk i chowam go już dziś. Dla Tych, którzy muszą żyć jak strumienie pod lodem, jak słońce za mgłą.